Gentlemen, come on in.
Wejdźcie. Liczyłem, że to obsługa. Odwiedzimy 9 latynoskich miast. Mamy nadzieję, że 10. będzie Hawana.
In several countries, rock and roll was banned.
W niektórych krajach rock and roll był zakazany.
As Cubans prepare for the arrival of the Rolling Stones.
Kubańczycy czekają na przyjazd Rolling Stones. Nie wierzyli, że się uda. Panie i panowie, Rolling Stones.
To break into somewhere new is an exciting chapter.
Koncertowanie w nowym miejscu jest ekscytujące. Nowi ludzie są dla mnie źródłem inspiracji. Taki tłum porusza.
It's a very emotional thing to be in the middle of that.
The Rolling Stones. Olé, Olé, Olé.
To see the world from the Rolling Stones' point of view.
Trzeba ujrzeć świat oczami Rolling Stones.
Nobody else sees the world the way we do.
Nikt nie ma takiej perspektywy jak my.
Tylko w Canal+.